Cześć, tu znowu Rekin i witam was w kolejnym odcinku Pyknijmy w Polanie dwa. Jak pamiętacie, zbierałem sobie armię, by w końcu zniszczyć tych wieletów. Cały czas się przedłuża ta ostatnia misja, niestety. No ale wiecie, musiałem jednak trochę się przygotować, bo mimo wszystko z wieletami, o czym się przekonałem wcześniej, nie ma żartów. Wstawać, lenie.
A teraz na wroga. Zrobię z nich szaszłyki.
Giń, maszkaro.
Opadam z sił.
Patrzcie, szybko już po nim. Kurde, mają coraz lepsze rzeczy. Nie, tak nie będzie.
Będzie jak każesz.
No właśnie. Ech. Jeżeli wiecie, co już chcę zrobić, to jesteście fajni.
Zbierzemy kogoś.
No to lecimy.
Słucham i czynię.
Muha. Chcę poczuć krew wieletów na moim ostrzu.
Walczę zawsze do końca.
Oho.
Potańcujemy.
Właśnie, potańcujemy bańcy. Hehe, to se budujemy, to zniszczymy. A co?
Tracę przewagę.
Teściowa. Większość z was, co mają teściowy, na pewno by chcieli zrobić to, co ja.
Widzę ich.
Oczywiście ja sam nie mam teściowej, ale sądzę po opowieściach.
Kolnęli mnie.
Gincie maszkary.
Przerobię na baranie szaszłyki. Au! Tym razem zabolało.
Aha, jakieś gościówy.
Stłukę i poćwiartuję.
Gincie. Ty drwalu też.
Miało być inaczej.
Krowa.
A...
O, no nikt zginął jak na razie. A to ci heca.
Czas rozgrzać żelazo.
Dobra, tego trzeba zabić, bo nam tutaj będzie spamił. O ja pierniczę. Trochę tego tu jest.
Już gnam.
Nie powiem, nie powiem.
Stłukę i poćwiartuję.
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
Niech mnie przebodą.
Dobra.
To wróg.
W takim razie wyniszczymy wszystko.
Jak łupnę.
Smutne wieści.
Kolnęli mnie.
Nasza postać zginęła.
A tam spokojnie.
Masz, panie, nowego poddanego.
Było zostać
Mają pełno tych.
Smutne wieści.
trubadurem.
Nasza postać zginęła.
Nie wygląda to dobrze. Chcę mieć celtycki
Masz, panie, nowego poddanego.
Stłukę i poćwiartuję.
Dobra, i teraz do bram. Dobijamy się do bram.
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
Zaraz. Jep. I wpadamy do środka.
Masz, panie, nowego poddanego.
Dzielni woje, wesprzyjcie!
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
Niestety. Trzeba
Miało być inaczej. A!
ofiarę posiąść.
Miecze i topory w dłoń!
W ogóle,
Masz,
Atakują nas!
co ty tu robisz?
panie, nowego poddanego.
Co ty tu robisz? Nie wiem, kto to jest i nie wiem, co tu robi.
Oj, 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 robi się gorąco.
Jest dwór.
Jak łupnę!
To ci jelito wydupnę.
Chodź tu, krówko!
Chodź tu, krówko.
To bestia.
Smutne wieści.
Ta bestia jest zła.
Nasza postać zginęła.
No kurna, trochę dużo tych tu wież.
Nie chcę się z nimi spotkać!
No kurna, rozdupcie tą wieżę, no. Albo tą najpierw. W ogóle gdzie ten mag? No, tu pomaga.
Masz, panie, nowego poddanego.
Jep.
Stracę łepetynę!
Tak w ogóle to czemu nie robię tak? A, a właściwie...
Smutne wieści.
Oczywiście.
Nasza postać zginęła.
To bestia.
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
Kolnego.
Aglau gulau to po zagranicznemu słuch.
Uważaj, bo cię zabiję.
Masz, panie, nowego poddanego.
Krowy na wieżach. It's time to krowy na wieżach.
To tylko mała ranka.
Niczym Andrew Golara. No.
Smutne wieści.
Pyk.
Czy ja jestem złotą rybką, żeby spełniać
Nasza postać zginęła.
He.
wszystkie twoje zachcianki?
Krowy na wieżach. Dobra.
Będzie jakaś rozróba?
Pędzimy z tym koksem.
Miało być inaczej.
Ktoś do mnie pisze, ja pierniczę. Dobra, za chwilę wracam. Oj, ludzie chcą ze mną grać, ale ja już gram. I nagrywam, więc niestety nic z tego. Wybaczcie mi, ludzie.
E?
Dobra, wypierdzielać. W ogóle tym magu możesz tu pomóc, a nie.
Niewiasty do chat! Wojowie do mieczy! Wróg nadchodzi!
<laughs> Niewiasty do chaty.
Ave Mirko! Morituri te saluta!
Jedyne niewiasty, no dobra, to niech będzie. Przecież niewiastami są też czarodziejki, ale teściowe to chyba jedyne też.
Rzeknij, ja uczynię.
Giń, dół.
To tylko mała ranka.
Dobra.
Poległa nasza krówka.
Oh my goodness. That's terrible. Dobra.
Masz, panie, nowego poddanego.
Pełny żołądek i jadka. To kocham.
Niech wszyscy się tu zbiorą, zbiorą, zbiorą. Rycerzyk.
Słucham.
Pyk.
<laughs>
Tutaj tych trzech trzeba zostawić, prawda?
I co dalej?
Ciebie. Ciebie.
Dzielni woje, wesprzyjcie!
Teściowa! Gdzie to mogą? Właściwie to...
Au! Tym razem zabolało. Bez mitrężenia.
Ktoś niszczy naszą palisadę.
E?
Czekaj. Czekajcie, czekajcie. Gdzie oni idą jeszcze?
Smutne wieści.
Siekły mnie łotry!
Nasza postać zginęła.
Dobra.
Opadam z sił.
Kurna. Potrzebuję jednego woja.
Słucham.
No, już za późno.
Robi się.
Nie! Fuck.
Ktoś niszczy naszą palisadę.
Fagasie. Giń. Mm.
Niemiłe wieści, panie. Nasza palisada została zniszczona.
To trudno, naprawię ją. Du, du, du.
Masz, panie, nowego poddanego.
No wybaczcie za te dźwięki, po prostu nie wyłączyłem tego wszystkiego.
Do usług. A, tego mi było.
No i naprawdę to nie moja wina, no.
Łotry nadchodzą. Jestem, jestem.
Tak w ogóle to wy się wróćcie, co? A ci tutaj?
Czas rozprostować gnaty.
Zaraz tutaj do mnie dołączą.
Będzie jakaś rozróba?
Z tymi zbrojami fajnymi. O fuck, ale się fajnie ścięło. No może nie fajnie, ale...
Wolałbym jeszcze poleżeć w pierzynach, ale twoje słowo jest dla mnie rozkazem.
Zniszcz wroga. Ech, ale to chyba...
Rozumiem.
O fuck, zniszczone.
O ty, ostro pogrywasz.
Krowa. Już po krowie. Mmm, co my możemy... O, beczki. Beczki zniszczymy.
Tak, panie, rozstrzelać.
Może coś fajnego będzie. Nie.
Do dzieła.
Nie ma nic fajnego, szkoda. Kurna, ciemno tu, nie wiem gdzie co jest. Rycerz.
Jam jest.
Tyś jest. No i co? No i dupa, nie wiem gdzie iść.
Obce idą, panie!
Teściowa?
No i co? Muszę znaleźć teraz tych niebieskich. No, tylko gdzie oni są? Co tu mamy? Wieża. A tu? Jakiś budynek?
Na łuk Robina robi się gorąco. Pomocy!
Gdzie te fagasy? O, jeszcze ci.
I co dalej?
A ten to co? Kurna, tak, taki dziwny coś, nie podoba mi się.
Ugodzimy hultaja.
Już po nim. Dobra. Zniszczyliśmy im e, rzeczy.
Ola Boga! Atakują nasz budynek.
Nie ma to jak zapach drewna o poranku.
E, tam. Tak w ogóle to skąd oni idą, no? O Jezu, Jezu, Jezu. Dobra, tutaj chyba już wyeliminowałem zagrożenie stąd. Tylko muszę teraz zobaczyć, że chyba tędy się idzie.
To nie nasze, to wraże.
No dobra.
Będzie jak każesz.
O, ci jeszcze.
Jestem, jestem. Pełny żołądek i jadka. To kocham.
Dobra, tutaj niech się wszyscy zbiorą. W końcu trzeba coś zniszczyć. Za niedługo zniszczymy.
Rozpędzimy gagatków.
Mam nadzieję, że zdążę jeszcze znajdę. Znajść, znaj... Mm. Że zdążę...
Popracuj mieczu.
Kurwa. Że zdążę znaleźć... Znaleźć? No dobra, że znajdę, niech będzie. Że znajdę, zanim skończy się czas. Bo już chyba tak z cztery minuty nam zostały. Patrząc po stoperze. Ale to wiecie. Jeszcze spokojnie.
Już gnam.
Nie będziemy zakłócać tej muzyczki.
To szubrawcy. Nadchodzą.
No i cały klimat poszedł w pizdu. Dziękuję.
Ktoś niszczy naszą palisadę.
No właśnie.
Uchodzić czy nie uchodzić?
Jep.
Oto jest pytanie.
Gdzie są ci drwale? Fagasy.
No co jest?
Może byś tu przyszedł. Tak, tak proszę cię o to. Idzie. Idzie.
Niemiłe wieści, panie. Nasza palisada została zniszczona.
Szykujcie się, wojowie. Wróg nadchodzi.
Gdzie?
Szkurna. Nie no, to, to, ta inteligencja mnie dobija, no.
I co dalej?
Dobra. Muszę zabić tego łosia.
Oj, dolo moja dolo.
Bo inaczej, no, no. Brawo. Poradzili sobie z wilkiem bez mojej pomocy, no normalnie.
Chciałbyś, abym coś dla ciebie zrobił?
Jestem zaskoczony, no kurna, coś mi się tam wyskakuje.
Na Belzebuba idą tu!
Belzebuba. Buba. A, zaraz tam pójdę. Właściwie już mogę iść.
Szyć z łuku, czy nie szyć?
Co ty dupisz?
Oto jest pytanie.
Ktoś niszczy naszą palisadę.
O kurde.
To tylko mała ranka.
Nie dziękuję. A, czyli tędy.
Twoja wola,
Miałem odpowiedź. Oj. Zaraz się nasze kłopoty skończą. O, niedźwiedź.
Pierwsza strzała po łechce, druga zaboli, a trzecia...
O, jak ja dawno niedźwiedzi nie widziałem.
Miało być inaczej.
Kurde. Niedźwiedź naprawdę jest mocny. Ale jak się go tak weźmie i otoczy, to już nie jest taki groźny.
Słucham i czynię.
Ola
Ugodzimy
O, se siedział.
Boga!
hultaja!
Atakują nasz budynek.
Siedział sobie. Siedział sobie i jęczał, no.
Gdzie te posiłki? Zaraz mi wszystkie gnaty połamią.
Zaraz tutaj gości rozpierdzielimy i będzie, no.
Tak, panie, rozstrzelać.
Już kolejny. No fajnie. O, już wiemy gdzie iść. Fuck. Fuck.
Zostać rannym to prawdziwy honor.
Fagasy. Bez jaj, bez jaj, bez jaj.
Pierwsza strzała po łechce, druga zaboli, a trzecia zabije.
Nie. Fuck, no.
Poległa nasza krówka.
Hej ho, hej ho, na łowy by się szło.
Zajebiście, kurna. Gdzie wy idziecie w ogóle? Nie. Wiecie co?
Idą tu.
Zrobimy to inaczej.
Masz, panie, nowego poddanego.
Nie, wracajcie się, wracajcie.
Nie wygląda to dobrze.
Zrobimy to inaczej.
Ktoś niszczy naszą palisadę.
Oż jebańcu. No dobra. Tak więc... Co miałem na myśli, że zrobimy to inaczej? I czy znajdziemy, o ile jest, jeszcze trzecią wioskę? Tego dowiecie się w następnym odcinku. Pyknijmy w Polanie dwa. Cześć.